Hello! Witam Was w kolejnym weekly. Dzięki, że wpadliście znowu w tym tygodniu. No i zapraszam na vloga. Dzisiaj mamy niedzielkę, chillujemy sobie z Maćkiem przy śniadanku razem z książulem i kiełbasą Mensena. Tak, akurat tak się trafiło. Dzisiaj ja muszę się zebrać na bieg. Biegnę akurat z ekipą. Także wybieramy się właśnie na takie luźne bieganko po Puszczy Niepołomickiej. Plus, minus chyba dyszka będzie dzisiaj zrobiona. I tak miałam w planach dzisiaj wolne rozbieganie. Będzie troszkę szybsze, może na mnie trener nie nakrzyczy. Na razie mam jeszcze piżamka mode i po prostu jakoś nie mogę się zebrać, a muszę, bo dobrym krokiem po prostu będzie się ubrać. Tak. W ogóle z takich comfy rzeczy wczoraj zmienialiśmy pościel i jest ona taka piękna, Boże. Patrzcie. Ona wygląda na białą, ona jest tak naprawdę taka lekko szarawo-niebieska i właśnie trochę błyszczy taką syrenką. I no naprawdę jest śliczna. A wiecie, jak to jest po zmianie pościeli na świeżą, to jest najlepsze uczucie ever. <laughs> Dobra, w co ja mam się w ogóle dzisiaj ubrać? Trzeba będzie ogólnie zrobić przegląd leginsów i ciuchów sportowych i ogarnąć szafę w tym tygodniu, bo I swear nie mogę już nic znaleźć. W ogóle mały check formy przy okazji. 76 kilo na razie. Jeszcze. <laughs> No, trochę Szczecin mi odbił wagę, bo było już 7,5, ale that's okay. Także leginsy akurat Nike. Do tego sobie założymy trochę wyższe białe skietki z deadlifta. Są zarąbiste na bieganko. Siup. I w takim razie luźnie do tego założę koszulkę klubową, lazy. W niej sobie dzisiaj pobiegam. No i gites. Myślę, że wezmę sobie do tego kamizelkę, jakieś picie i oksy, bo na dyszce to nie chcę się przepalić. I może żela. Wezmę sobie ciut mniejsze picie, a drugie sobie w aucie zostawię. O, that's the plan. Pamiętajcie też o dziennej dawce witamin. Boże, te tabletki niektóre są tak duże. Popite kawusią zawsze lepiej. Bierzemy nasze oksy. Pewnie weźmiemy czapkę. Ale ja się zbieram. Czapka jest po to, by włosy po prostu nie leciały do twarzy. I pot, i wszystkie inne rzeczy. Co ja jeszcze potrzebuję? Błyszczyk, klucze od domu, ale ładna koszulcia. Wow.
<laughs> No, to jest ze Szczecina ostatnio, nie?
A.
Wróciłam, guys. Zapomniałam <laughs> nagrać cokolwiek. Tempo było konkretne, powiem wam. Chłopaki mnie przycisnęli, ale zaraz zobaczymy. Spotkaliśmy się pod puszczą. Zrobiliśmy całkiem ładną rundkę i zrobiłam na pewno życiówkę na dyszkę. Tu macie screenka, jak wyglądała trasa. W sumie całkiem prosta. W jednym miejscu zrobiliśmy zawijaska. W pewnych momentach były podbiegi i na końcu, o mój Boże, tak mnie chłopaki pocisnęli, że ja byłam po prostu dętką. Średnie tętno 166, maksymalne tętno 190. Tak myślałam. Godzina 3 minuty 32 sekundy. Mam ochotę sobie teraz odpocząć. Kończę sobie kawę z rana, bo zawsze sobie tak zostawiam. Kawusia cud miód. Ale fajnie, powiem wam, zupełnie inaczej tak w grupie pobiec. Jest ciekawie, jakoś tak miałam kryzys faktycznie, ale zupełnie inne odczucie, takie fajne, pozytywne naprawdę odczucie. Myślę, że jak będzie mi pasować czasowo, to nieraz pobiegnę z ekipką, bo miło. Trochę pogadaliśmy, trochę się zmęczyliśmy, trochę pociągliśmy na samym końcu. Oh my god. Mam całą twarz w piachu w ogóle, bo czuję. Także jestem zadowolona. Trening zrobiony, a nie sądziłam, że będę w stanie pocisnąć. Chłopaki w ogóle polecieli na 20, bo oni to w ogóle cisną ultra i inne rzeczy. Szacunek. Ja na razie się tego nie podejmuję na pewno. Dobra, lecę się umyć na razie. Elektrolitki po bieganiu i naleśniki biedronkowe. Moja przyjemność po prostu dzisiaj. One też są całkiem dobre. Powiem wam, to są te z plusza o smaku multivitamina, ale najlepsze to jednak chyba są te grejpfrutowe, jak już mam wybierać na przykład chyba ulubione elektrolity. Zajadam i korzystam z niedzieli. Obiadek ładnie zrobiony. Kura, ziemniaczki, papryczka, pomidor, sos czosnkowy, Maciek ma jeszcze serek, a ja mam ogórka i sriracha do tego. Także lecimy sobie zjeść. A do obiadku jeszcze witaminka C. Smacznego Wam życzę. Na wieczorną przekąskę mam pudding biała czekolada i malinki. Jakiś nowy dorwałam w Carrefourze, znaczy ja go nigdy nie próbowałam, ale jest słodki już z tego, co zdążyłam oblizać łyżkę. Z malinkami, oh my god. Muszę częściej takie rzeczy jeść.
Mam podwiększone kalsy do 1900 na razie, aż do odwołania. I love it. I love it. Ale się w tym tygodniu najem. Omg. <laughs> Także ja się cieszę. Muszę pamiętać jeszcze o witaminach wieczorem. Mam ogólnie w tym tygodniu urodziny, także to będzie trochę urodzinowy może vlog. Nie wiem, nie mam nic w sumie zaplanowanego. Jakoś nie mam parcia, że muszę gdzieś iść, że Maciek musi coś zorganizować. Wiadomo, byłoby miło, ale nic na siłę i nie ten, bo wiadomo, mamy pracę, jest to w tygodniu. Może sobie pójdziemy do kina albo na squasha? To jest pomysł. A dosłownie przez to, że pracuję w święta, praca mi wypada tak, że akurat cały tydzień od poniedziałku do czwartku mam wolny. Ważne, żeby zrobić na pewno biegówkę, zjeść sobie coś dobrego, odpocząć. No i takie wiecie, trzy główne punkty. No i spoczko. Kończymy ten dzień. I jutro pobudka rano. Witam w ten piękny poranek. Oczywiście ładujemy sobie białeczko do owsianki. We have a problem, już nie mamy białka prawie, że. Przyznałam dzisiaj mały fuck up, mam bardziej zupę czekoladową niż owsiankę. Dolałam za dużo wody, ale trudno, jakoś się zje. Wszystko po prostu utonęło w tym. Masła orzechowego już nie widzę, bananki, no na górze się jeszcze trochę trzymają, ale that's okay. A szczerze, po wczoraj jestem trochę zmęczona i nie chce mi się bardzo iść na trening, ale muszę. Ale już wstałam, ogarnęłam się. Dobra, udało się dojechać na siłkę. Czuję takie zmęczenie i tak jestem zamulona, że wiem, że będzie dzisiaj ciężko. No, chyba że się to zmieni, bo nigdy nie wiadomo. Ale jest cieplutko, kurteczka już inna. Także kurczę, w takie dni to aż teoretycznie człowiekowi się chce, a mnie się akurat dzisiaj nie chce. Dobra, zobaczymy. Może zamiast cardio dzisiaj będzie bieganko.
Mocny wdech i wraca. Hop! Dupa, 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 no.
Dobra, najważniejsze, że siły wróciły, jest dobrze. Kurczę, jaka jest piękna pogoda. Trening jest zrobiony, cardio nie robiłam. Wracam do domku, zmieniam ciuchy, może się umyję i lecę sobie jeszcze pobiegać. Dobra, jesteśmy w domku, zostawiamy rzeczy, przebieramy się i będziemy ready na bieganko. Zamieniam sobie okulary na soczewki, bo będę chciała biegać w oksach, bo akurat świeci słońce dzisiaj.
Dobra, założyłam sobie też opaskę na głowę, bo nie chcę, by mi włosy wchodziły do twarzy, a ja tego nie lubię, a troszkę wieje. No i SPF. Pamiętamy o SPF-ie i pamiętajcie, ochrona twarzy jest bardzo ważna, także nie marnujcie kaski i dołóżcie sobie na dobry SPF-ik. Mamy topik, krótkie spodenki, buciki, skietki białe, pulsometr założony, zegarek jest i lecimy. Szósteczka z tętnem na drugiej strefie dzisiaj. Let's go, już w domku. Maciek akurat wracał, to mnie podrzucił, prawda, Pysiu? Idę się ogarnąć, bo trochę się spociłam, nie będę ukrywać, także przyda mi się prysznic i robimy obiadek. To samo co wczoraj, ale robimy obiadek. Mam takiego pypcia, że jem sobie jeszcze wafelki z WK i tu mam cały shaker elektrolitów razem z witaminą C. Także mamy gotowy obiadek. Tutaj jest ogórek na samej górze, wszystko poza nim jest ciepłe. Mamy ziemniaczki, sos czosnkowy, tu mamy kurę, pod spodem jeszcze pomidorek z papryką. Tak to wygląda. A w tle wojek i jego smakowe przygody. A na wieczór mamy skyrniczek, krem czekoladowy, furżelinę i masło orzechowe. Także po prostu taki miks, żeby dzisiaj dobić kalorie. A wygląda to po prostu jak taka papka na górze trochę. <laughs> Jest tak samo dobry jak był. Fajny. It's my birthday today! Słuchajcie, mam dzisiaj urodzinki. Jeszcze nie zmieniam się na 30, także dobrze. Nie mamy tak szczerze dzisiaj nic w planach. W sensie ja jakoś specjalnie nie obchodzę urodzin i nie przywiązuję wagi. Aż takiej, że dzisiaj musi być wow dzień i w ogóle wiecie, od kiedy człowiek pracuje i tak naprawdę nawet praca wypada w urodziny i tak dalej, no to no nie świętuję tego jakoś za bardzo. Mieliśmy parę planów na dzisiaj. Nie wiemy, czy coś wypali. Pogoda się dzisiaj skiepściła. Oh my god. Ej, było tak pięknie. A dzisiaj akurat musi być brzydko. Ale na śniadanko sobie robimy moją owsiankę. The best one. No i przynajmniej dobrze zacznę dzień. Ale super! Dzisiaj też sobie zrobiłam wodzionkę. Wiecie co? Lubię ten czas, gdzie można już w outficie sobie jechać na siłkę i potem tylko zdjąć kurtkę i wszystko już jest cacy. Także outficik na dziś. Leginsy z deadlifta, skarpetki deadlifta, koszulka z Gymsharka. W ogóle leginsiki były prezentem razem ze skarpetkami. Ja uważam, że są ładne, ładnie leżą, ładnie podkreślają dupkę. Są czarne leginsy, więc tego aż tak bardzo w lustrze nie widać, ale moim zdaniem ideolo pasują do właśnie białych, wysokich skarpetek i w ogóle na trening. O, czy ja jestem trochę zamroczona? Nie widać po mnie. <laughs> Nie no, widać.
Raz, ładny wdech.
Dwa, trzy. Dawaj, wdech. I mocno, góra. Pójdzie, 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 pchaj. Się. Wyciągamy razem, nie szarp tego. Plecy, trzy. Ustaw do przodu, do przodu, do przodu sztanga jeszcze. Mocno nogi, wdech. Dawaj. No, pchaj, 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 pchaj.
Umycie się po treningu to jest najlepsza rzecz po prostu ever. Kremik na twarzy, idziemy jeść, bo umieram z głodu. Mamy nasze urodzinowe naleśniki. Dobre są. Wiecie co, ktoś może powiedzieć, dlaczego nie jesz sobie jakiegoś ciasta, dlaczego nie świętujesz jakoś specjalnie tych urodzin? Mówiłam, ja nie potrzebuję dużo do szczęścia, mi wystarczy spędzić dzień jak co dzień i potem na przykład nie mieć bólu brzucha po jakimś, nie wiem, kepsie czy czymś nieświeżym, co się zjadło. Chociaż wiadomo, często gęsto mogłoby być dobre. Z reguły my chodziliśmy na ramen, ale po prostu nie wiem, no jakoś nie mam tego feeling dzisiaj. Skoro nie mam, zjem w inny dzień. Nie będą to urodziny, ale nic się nie dzieje. Każdy dzień w swoim wypadku jest wyjątkowy, także słuchajcie, małe rzeczy też cieszą. Trzeba siebie nagradzać. Wiadomo, w taki rozsądny sposób, żeby nie przesadzać zawsze, ale małe rzeczy też cieszą i powinny zawsze cieszyć codziennie, a nie tylko w jakieś święta czy coś. Także to jest mój dzisiaj dessert. Do Japonii się pojedzie, to będzie, wiecie, makaron, ryż, ryba. Wiecie co, uznałam, że nie mam too much to do, także dzisiaj ogarniemy sobie mój bajzel koszulkowy. Chcę zobaczyć, co mogę sobie zostawić, czego mogę się pozbyć. Szafowy dramat, jak to mówią. A to są tylko spodnie. Oh bro, we have a problem. That's too much. A swetry też. Dam, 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 dam. Me gusta la mañana, me gusta. O, nie wierzę, ej, zmieściłam się w nie. Ja nigdy nie mogłam wejść w te spodnie. Nigdy ich po prostu nie założyłam. To są takie dzwony, dość duże jak widać, ale... Oh my god! Ja nie wierzę. Ej, ładne są. Ej, nie wyglądam źle, not gonna lie. Mam rozwaloną głowę, że ja weszłam w te spodnie. Ale super, ej, cieszę się naprawdę. Ty, idzie całkiem sprawnie. Dobra, trochę się zmniejszy tego. Jestem za mało wybredna. W sumie jestem zadowolona. Trochę tej szafy ogarnęłam. Była to bardziej szybka robota. Niebieski z żółtym tworzy w sumie ładny komplecik. Dzisiaj wiem, że do kina jedziemy, także na pewno w tym komplecie. Żeby ktoś mi potem nie powiedział, idziesz do kina w urodziny w dresach? Tak, bezwygodnie. <laughs> Przy okazji prezentów i rzeczy fajnych przyszła dzisiaj do mnie prenumeratka Full Metal Alchemist, tomik 8, także mamy kartkę, mamy magnesik, no i mamy tomik mangi. Odkładamy do kolekcji, <laughs> gdzie już nie ma powoli miejsca.
A, będę musiała się kiedyś zabrać też za ten cały regał tutaj i... Ale ja nie mam czasu, żeby ogarnąć, więc jak ja mam ogarnąć ten regał? Pochwalę się, co dostałam na prezent. Na medale. I z rekordami biegowymi. Właśnie, jak myślicie, po co mam na szyi medale? No właśnie po to, żeby powiesić. Bieg walentynkowy, 2020 rok. <laughs> W tym roku bieg walentynkowy. Potem był krakowski bieg kobiet. I na samym końcu półmaraton Marzanny. I mamy markerka, żeby napisać swoje czasy na rekordach. Dobra, to teraz piszemy rekordy. Zrobione! Moje obecne czasy, jak to wygląda. No i na razie mamy tutaj 4 medale powieszone. Będzie ich więcej na pewno. Fajny miałam pomysł, nie? Znaczy to jest...
Jest to na pewno większe, niż się spodziewałem.
Ja też. Ja myślałam, że jest to tak 2 razy mniejsze ogólnie.
No ale wystarczyło zobaczyć na rozmiar numerków.
<laughs> Ale ładnie to wygląda. Ale fajne. W sumie fajnie, że to jest na tej tablicy korkowej, bo ściana się nie będzie obijać od medali.
Powiem tak, lubię dawać te prezenty, które ktoś chce, które ktoś sobie upatrzył.
<laughs> No, bo...
Tak jest prościej. Polecam.
<laughs> Jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Też fajną. W sumie to dobra. Dwie rzeczy. Dostałam śliczne kwiatuszki. Białe różyczki. Białe różyczki i co, Pysiu?
Nie,
Nie pamiętasz.
bo nazwa jest trudna do wypowiedzenia. Alstremeria. Alstremeria to jest kwiat.
Postawiłam je tak przy telewizorku, żeby właśnie miały dopływ światła, ładnie wyglądały. O łas. Chodź, moje baby. Aha, podwójna czekoladka duża. Ej, dosłownie, to jest baniak. Pamiętajcie, najedzony dżymracik to szczęśliwy dżymracik, także <laughs> mam zapas białka, nie wiem na ile, no długo. That's my baby. Kupujcie podwójną czekoladę, polecam. Bez kodu influencera, bo nie mam. <laughs> O, nie wiem, co mnie bardziej cieszy, podwójna czekolada czy ten, nie wiem.
No spróbowałabyś powiedzieć, że białeczko bardziej.
I don't know. Także poszliśmy sobie jeszcze na film dzisiaj. Byliśmy na Minecrafcie. No śmieszny był ten film. Czy to mój typ? No nie.
Ogólnie to nic ciekawszego repertuaru po prostu na chwilę obecną nie grają, a że straszny hype jest na ten film, to stwierdziliśmy, że w sumie czemu nie. Mnie się ogólnie, znaczy nie tyle, że może jakoś był wow, super rewelacyjny ten film, ale śmieszny, no, śmieszny, ciekawy i jak na bilety, które mieliśmy za free, To myślę, że spoko. Okej.
No ja miałam taki cringe po prostu w niektórych momentach. Znaczy, śmieszne było, ale już tak po 40 minutach zobaczyłam na zegarek, która godzina, bo tak chciałam zobaczyć, ile jeszcze zostało.
Jak ktoś zna głównego aktora, to myślę, że ten film przypadnie do gustu, ale to tego aktora to znają wyjadacze. Tyle w temacie.
Hello, witam w mojej kuchni. Dzisiaj zbieramy się na bieganie. Dzisiaj mamy misję, robimy rytmy. Muszę wziąć picie, mamy godzinę 9:20, a już jest 20 stopni na polu. Po prostu I love it! Oh, dobra, dzień jest piękny. Dzisiaj idę biegać nad Wisłę, także Galeria Kazimierz i tamte chyba okolice. Ogólnie żeli nie biorę, biorę tylko picie, telefon, dobry humor. No i sobie pobiegamy. Najważniejsze, że gotowi, zwarci, humor. Z jednej strony dopisuję, a z drugiej strony mam takie... Ach, odpoczęłabym sobie. To lecimy trasę. 4 km strefa druga, 600 metrów rytmy, 600 metrów przerwa w truchcie i kilometr strefa druga. Let's go. Mega ładnie pachną te drzewka. Dobra, basically cel bieganka osiągnięty. Szybko poszło, 47 minut. Było spoko, ale wiało. Ogólnie komfort taki średni był mimo wszystko, ale udało się.
Zbiorniki wodne w Przylasku Rusieckim.
A, cieplutko się zrobiło, musiałam aż zdjąć kurtkę. Maździunia stoi i czeka sobie na nas.
Miasto Zebra. Tak jak widzicie, tutaj znowuż mamy trzech producentów.
Hello, hello, czwartek, 7 rano, a ja już nie śpię i wcinam owsiane. Znaczy, zostało tu już tyle, co prawie nic. Love it. Dzisiaj się szykuje aktywny dzień. Jedziemy na trening biegania pierwszy raz. I'm excited. Także zobaczymy, z czym to się je, zobaczymy, czy nasza technika biegowa jest spoko.
Stawiasz nogi. Jestem za tobą. Mocny wdech i jedziemy. Praca. Dupa.
Lecimy szybko do domku, jemy coś, myjemy się i lecimy na tramkę, by dojechać na kolejny trening. Dzisiaj crazy day, ale dam radę. Dobra, dosłownie chwila przerwy w domu. Zjadam borówki i ten jogurt kawowy z wczoraj z borówkami jeszcze. Także moje węglowodany przed kolejnym bieganiem. O ile to będzie takie biegowe, bo w sumie nie wiem, co to będzie. Przynajmniej zdążyłam się umyć i przebrać. To jest najważniejsze. Udało się wyjść także z wawym truchcikiem. Lecimy na przystanek. Ale już jestem na błoniach, także pół sukcesu za mną. Dobra, jestem na rogu z cichym kącikiem. Także czekam, siądę sobie na ławeczce i zobaczymy. Opowiem wam później, jak było. Dobra guys, ogólnie wróciłam do domku. Co do treningu, ogólnie sam trening całkiem fajny. Trener pokazał mi, jakie ćwiczenia powinnam robić na pewno na rozgrzewce, szczególnie na dogrzewce, której jeszcze nie miałam, więc przyda mi się to. Okazało się, że źle robię sprinty, bo w sensie te rytmy techniczne. Już wiem, gdzie mam błąd i tutaj będzie na pewno poprawa, na plus na pewno. Próbowaliśmy robić podbiegi, także też wiem przynajmniej co i jak. Podbiegi mnie pierwsze czekają w przyszłym tygodniu, więc that's okay. Trochę tam rozjaśnił jeszcze moje pytania, trochę potruchtaliśmy, ogólnie zrobiłam chyba z 7 km, jeszcze tak ogólnie poza tym treningiem siłowym dzisiaj. Także przyznam, na razie mamy godzinę 17, ja mam 22 tysiące kroków. <laughs> Jestem zmęczona, odgrzałam sobie właśnie jedzenie i chwilę muszę chillnąć, bo I'm tired, okej? I szczególnie prysznic się przyda, bo bieganie w takiej temperaturze i w słońcu. Super. W ogóle przy okazji montowania miałam taką dość zużytą gąbkę od słuchawek. Ona już po prostu pomsta do nieba trochę. A patrzcie, jeszcze w ramach urodzin chłop mi zamówił nową, nowiutką i mam świeżą, także bardzo miło. Mega to kochane, że mi wymienił. I jeszcze mi zrobił USB-ki przy biurku dzisiaj. Ja wróciłam do domu i takie wow, USB-ki, patrzcie. Także ogólnie jak tu mam ten stojak na monitory, to tu było zaślepione na USB-ki. A chłop mi dzisiaj po prostu sam z siebie wziął to i zrobił. Jezu, jak miło. No, także taki update'ik. Wczoraj udało nam się dojechać. Przyjechaliśmy dość późno, <laughs> także już nic nie dogrywaliśmy. Te 2 dni świąteczne spędzamy sobie u moich rodziców. Także jest spoko, <laughs> kaczka w ogóle w tle. No i po prostu tak sobie będziemy chillować. Może wam coś nagram, może nie, no przyznam, wiecie, nie chcę, żeby nagrywanie było taką pierwszą rzeczą po prostu, którą robię nawet w okresie świątecznym, także chcę sobie dać troszkę chillku. W ogóle dzisiaj miałam iść biegać, bo jest piąteczek, ale No cóż, rozpadało się i to się bardzo rozpadało, także leje. Dosłownie leje, a ja nawet nie mam kurtki do biegania takiej przeciwdeszczowej, bo jeszcze jakbym miała, to może na początku tego deszczyku bym poszła, ale no way. Także przekładam trening, trudno, na jutro. O Jezu, guys, te lody są fantastyczne. Jak będziecie je widzieć, kupcie sobie kawałki ciasteczek, kawałki brownie i lody śmietankowo-czekoladowe. Mimo że czas Wielkanocy, ale wybrałam się i tak na bieganko. W sumie pogoda jest fajna. Jest takie chyba 20 stopni, coś takiego. No ogólnie czwarty kilometr mi wpadł. Dzisiaj robię siódemkę spokojnym tempem, strefa druga oczywiście. No pain, no gain. Maraton się potem sam nie przebiegnie. Biegniemy, jeszcze tylko trójeczka. Hello, witam się w niedzielkę rano. Ogólnie poszłam sobie biegać, chyba mi palma odbiła. Nigdy nie wstałam o godzinie 7, by iść biegać. Okej, zaskoczyłam też sama siebie. Ogólnie tydzień dobiega końca, także dziękuję, że byliście ze mną w tym tygodniu. Mam nadzieję, że Wam się podobało, chociaż trochę, albo znaleźliście coś w moim vlogu ciekawego, co Was zainteresowało. Zapraszam w przyszłym tygodniu i mam nadzieję, że się widzimy. Niedziela, godzina 11. Buziaczki z mojej strony, trzymajcie się cieplutko, miłego dnia. Do zobaczenia.